Czcigodny księże biskupie, okres młodości to wyjątkowy czas w życiu człowieka. To czas poznawania darów i talentów, czas kształtowania dojrzałej osobowości. Kiedy czytamy Ewangelię, to widzimy, że Pan Jezus często rozmawiał z ludźmi młodymi, ukazując drogę do szczęścia. Chrystus zachęcał młodych, aby nie bali się życia, powierzając swoje życie Bogu.
Która przekłada się na życie codzienne. Ważny sakrament, przyjmujemy go tylko raz w życiu, dlatego że skutki jego są trwałe. Duch Święty odtąd będzie przebywał w was, drodzy chłopcy, drogie dziewczęta, jako towarzysz waszego życia, jako światło, które prowadzi, jako moc, która człowieka uzdalnia do pokonywania słabości i różnego rodzaju trudności, które przecież w życiu przychodzą. Dzisiaj są z wami rodzice, świadkowie bierzmowania, duszpasterze. Wszyscy otaczamy was serdeczną modlitwą. Modlimy się i z wami, i za was, po to, abyście całym sercem otworzyli się na działanie Ducha Świętego. Pozdrawiam bardzo serdecznie wszystkich zgromadzonych i zapraszam.
Całą wiernością i zawrę z nimi wieczyste przymierze. Plemię ich będzie znane wśród narodów i między ludami ich potomstwo. Wszyscy, co ich zobaczą, uznają, że oni są szczepem błogosławionym Pana. Oto Słowo Boże.
Młodzieży powiecie przed zgromadzonym tu Kościołem, jakich łask oczekujecie od Boga w tym sakramencie.
Amen. Drodzy moi, i człowiek pragnie kochać. To pragnienie wcześniej czy później się w człowieku bardzo silnie odzywa. A właściwie już się odzywa u małego dziecka, które jeszcze nie rozumie, co znaczy kochać, ale pragnie być przytulone. Pewnie, żeście czasami zaobserwowali, jak małe dziecko płacze, bo mu coś dolega, nie potrafi tego wyrazić i wystarczy, że mama weźmie je w objęcia, przytuli do serca i najczęściej dziecko się wtedy uspokaja. Uspokaja, już kocha. Czasami obserwujemy, jak człowiek odchodzi z tego świata. Odchodzi niejednokrotnie w wielkim cierpieniu. I jakże wtedy ważne jest, ażeby blisko tego człowieka była osoba, która go kocha. Żeby wzięła za rękę, uściskiem przynajmniej wyraziła właśnie to: jesteś kochany, jesteśmy z tobą. Człowiek, który odchodzi, zgłaszamy ciągle zapotrzebowanie na miłość. A cóż dopiero mówić o okresie młodości. Miłość jest wartością uniwersalną, powszechną. Miłość się nigdy nie przedawnia. Temat miłości jest wciąż obecny w naszym życiu, w naszej kulturze. Wystarczy tylko przywołać na pamięć piosenki o miłości, które były, są i które będą. Poezje, filmy, sztuki teatralne. Człowiek całym sobą pragnie miłości, czasami w sposób nieuświadomiony, ale z czasem uświadamia sobie to pragnienie bardzo wyraźnie. Jeśli człowiek szuka tylko w drugiej osobie przyjemności dla siebie, nic więcej, to nie jest miłość, to egoizm. I dlatego gdzieś tam w głębi serca szukamy miłości pisanej przez duże M. I jest taka miłość. Jest ktoś, kto nam taką miłość nieustannie wyznaje. Ktoś, kto mówi słowami Pisma Świętego, które jest listem Boga do człowieka: góry mogą ustąpić, pagórki się zachwiać, ale miłość moja od Ciebie nie odstąpi.
I człowieka nie porzuci. Bo ufa, że wcześniej czy później człowiek znajdzie drogę do źródła miłości, która jest w niebie, w Bogu. Niespokojne jest ludzkie serce, dopóki nie spocznie w Bogu, pisał święty Augustyn, ten wielki nawrócony człowiek, który szukał miłości najpierw tej ludzkiej, a potem znalazł tę miłość w Panu Bogu. Siostry, bracia, jeśli ktoś pragnie takiej miłości, pragnie być kochanym bezgranicznie, mieć pewność tego, że ta miłość nie zawiedzie, niech przyjdzie do Jezusa, bo On te pragnienie potrafi zaspokoić. Do końca przecież nas umiłował. Czego pragniemy oprócz miłości? Myślę, że pragniemy wszyscy prawdy, ale tej prawdy znowu pisanej przez duże P. Prawdy o nas samych. Można znać prawdę o wszechświecie, można mieć wiedzę bardzo rozległą, ale przecież to nie wystarczy. Najpierw trzeba znać prawdę o sobie, kim jestem, jaki sens ma moje życie, dokąd ja przez życie dążę, co jest moim ostatecznym przeznaczeniem. To są sprawy fundamentalne. Bo jeśli człowiek nie zna odpowiedzi na to pytanie, to jego życie jest pozbawione sensu. I to jest nadzieja. Widzieć to, czego jeszcze nie ma, ale na pewno przyjdzie. Nadzieja to jest takie spodziewanie się, że dobro przyjdzie w czasie, że się ubecni, że to, czego najbardziej pragniemy, ziści się. Oczywiście są różne nadzieje, w zależności od tego, jakiego dobra pragniemy. Ktoś pragnie czegoś niewielkiego, to i nadzieja jest niewielka. Ale jeśli człowiek pragnie zwycięstwa ostatecznego, jeśli pragnie życia wiecznego w Bogu, tak szczerze, to wtedy nadzieja staje się nadzieją wielką. Ostatecznym przeznaczeniem. Do czego jestem przeznaczony? Czy tylko do grobu, do śmierci, czy do pełni życia? Tutaj nawet największy filozof musi powiedzieć: nie wiem. Tutaj trzeba komuś zawierzyć. Jak powiedziałem, musimy zawierzyć Jezusowi Chrystusowi, Jego jest świat i prawda. Bo On jeszcze nikogo nie zawiódł. Siostry i bracia, dlatego wiara w Jezusa tak bardzo potrzebna człowiekowi w życiu, ażeby się nie pogubił, żeby nie rozrygował swojego sumienia. Wiara stoi na straży sumienia.
Potrzebna jest wiara, byśmy nie popadli w rozmaitego rodzaju zniewolenia, alkoholizm, narkomanii i tak dalej, bo jak nie ma Boga, to człowiek zajmuje jego miejsce i sam decyduje, co jest dobre, a co złe. I wiemy, jak to się zwykle kończy. Ile razy człowiek chciał zająć miejsce Pana Boga, zawsze wyszedł z tego pomniejszony w swoim człowieczeństwie.